Panie burmistrzu, władzo duchowa i władzo świecka. Jest mi niezmiernie miło być tutaj. Bardzo dziękuję pani dyrektor za zaproszenie mnie na ten wspaniały jubileusz naszego gimnazjum. Jestem niezmiernie zaszczycony faktem, iż mogę przemówić w imieniu absolwentów tej szkoły. Mam nadzieję, że uda mi się dobrze przekazać ich myśli.
Dla swych wartości ludzkich, narodowych i chrześcijańskich.
Serce pragnie żyć, jak jego syn. Weź moje życie, weź moje życie w swe dłonie i proszę, powiedz Ojcu Niebieskiemu, że jeszcze jedno małe serce pragnie żyć.
I wydała okrzyk zwycięstwa. Tej wrzaskliwej zjawie wydaje się prawdziwie, że jodła zawdzięcza jej wszystko. Swój byt, wysmukłą piękność, trwałą zieleń, siłę w walce z wichrami. Godny podziwu jest ten tupet wrony.
Na ogół nie widzimy. O belce we własnym oku będziemy mówili potem lub nigdy. Najpierw wolimy zająć się pyłkiem w oku bliźniego. Wielkim nieszczęściem współczesnego świata jest to, że ludzie nędznie o sobie myślą. Do tego nędznego myślenia o sobie dorabiają później nędzny styl życia i łatwo się usprawiedliwiają.
Mało do szczęścia mi potrzeba, tylko lasy i jeziora. Zachowaj łuki i żurawie, co na nich wrócą o poranku. I żabki ocal myślne stawy, żeby kukały według